Cześć dziewczyny, dzisiaj dla Was Outfit of the Day. Dzisiaj ze względu na bardzo chujową pogodę mam ze sobą parasolkę z Zary model 385A. Występuje w 5 różnych kolorach, naprawdę jest świetna, warta swojej ceny 33 dolary 89 pensów, ponieważ to jest mieszana waluta w Polsce, mamy dolarofunty. Więc tak, parasolka pasuje do wszystkiego, jak widzicie po złożeniu jest bardzo mała i się mieści do każdej torebki. Cóż, ja mam dzisiaj dwie torebki, ale trzeba być modnym. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, są śliczne rękawiczki. Nie wiem, czy widzicie. Takie światło jest. Tutaj one mają od spodu polarek. Bardzo ciepłe, <coughs> polecam. Generalnie nasza vlogerka, którą wszyscy lubimy, Gosia 89932, super stroje YouTube. Tutaj linczek na górze, tu. Robi sama te rękawiczki na drutach, więc wyślę Wam link. I teraz dziewczyny, prezentacja torebek. Tą torebkę na pewno pamiętacie z mojego vloga, co mam w swojej torebce. To już ją znacie. Druga torebka natomiast jest świetna. Jest błyszcząca, kupiona w Zarze, w Złotych Tarasach. Nie wiem, możecie kojarzyć ten model właśnie od Gosi z vloga. Jest bardzo pojemna. <laughs> Pasuje do wszystkiego. Ją odkładam. Następnie, a dlaczego mam dwie torebki? No tyle rzeczy. Jedną torebkę poświęcam na kosmetyki, natomiast drugą na rzeczy potrzebne do dnia. Tutaj mam całą kosmetyczkę innego. Tutaj mam kurtkę, już dni są chłodne, ale pokażę Wam, mimo wiatru, który tutaj teraz panuje, pokażę Wam, co mam pod spodem. Może najpierw spodnie. Prawda, spodnie wąż style. To jest najmodniejszy taki fason w tym sezonie, to snake style, one się nazywają. Wszystkim polecam, prawda, każdy rodzaj sylwetki, poczuję się w nich komfortowo. Kupiłam je w H&M. Cena nie jest wygórowana, tylko wszystkim polecam. Tutaj zdejmuję kurteczkę. Do tego mam bluzę z kapturą, która bardzo pasuje generalnie do tego całego wystroju. Z Decathlonu. Super jest. Na polarku ciepła. Polecam na takie dni. Aby całej tej stylizacji dodać nieco takiej wykwintnej elegancji, pozwoliłam sobie założyć taką koszulkę z kokardą. Ona jest generalnie polecana raczej dla pań z małym biustem, <laughs> ponieważ optycznie go zmniejsza. Ale no też każdy rodzaj sylwetki pasuje. O, pokażę Wam z boku. Fryzura. Słuchajcie dziewczyny, ponieważ jesienne dni są strasznie przygnębiające i smutne, to każdej z Was proponuję, aby jakaś finezyjna fryzura rozjaśniła i rozweseliła te smutne dni. Ja dzisiaj mam takiego kucyka na trochę nierozczesanych włosach.
Tutaj loczek zaprezentowałam, ale to w następnym vlogasku, bo miliony z Was pytają mnie, jaką masz fryzurę. To w następnym vlog nagram i będzie właśnie jak zrobić taki fajny kucyk jak ja mam. No słuchajcie dziewczyny, w takim razie kończymy tego vloga. Pamiętajcie o dwóch torebkach. Nie warto się przeciążać jedną, żeby napakować kosmetyki do jednej, do drugiej rzeczy potrzebne. Dlatego jedna torba na kosmetyki, a druga na gazetki, na organizer, w którym pamiętajcie, wpisujecie wizytę kosmetyczek i wyprzedaże w Zarze. Dobra, to ja lecę do H&M, do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!